W tym filmie zagram Polską, ale Polska będzie miała tutaj rodzaj rządów rebelianci. Ogólnie nie da się tego ustawić normalnie w grze. Jeżeli chcecie coś takiego ustawić, to trzeba zedytować tutaj scenariusz po prostu. I tu można sobie ustawić rebelianci. No. I to jest takie trochę rzadkie, rzadki rodzaj rządów w Age of History, ale czasem jak już się naprawdę długo gra na jakimś save'ie, to można zobaczyć państwo, które ma normalnie nazwę, może, rekru może rekrutować wojsko i tak dalej, ma swoje własne tereny, a nie okupuje jakiś, jakiś czyichś cudzych i ma rodzaj rządów rebelianci. Ja w tym filmie postaram się właśnie w taki sposób zagrać jako Polska. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbić na mój serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus, wbić na mojego TikToka, do wszystkiego jest link w opisie oraz zajrzeć opcję wspierający. Oraz napisać komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. No co mi się rzuca w oczy to to, że mogę bardzo mało, mało kasy wydawać na towary. Nie pamiętam, czy tak jest normalnie. Nie wiem, czy to się czymś różni od innego rodzaju rządów, czy od na przykład demokracji czy coś. No dobra, ja to jakoś tu poustawiam i zacznę skipować tury. Oj, prawie grę wyłączyłem przez przypadek. Co jest? Chcesz mi powiedzieć, że tak wygląda tryb gry rebelianci? Że w pewnym momencie mi się zniszczy całe państwo? Jeszcze raz chcę to sprawdzić. Może ja muszę... Może ja dam podatki na zero po prostu. Niech zadowolenie rośnie. I dam dużo w przyrost ekonomicznej populacji. Naprawdę ma tak działać? Państwo zakonu krzyżackiego najpierw nagle powstaje. Koniec gry jest dla mnie. Jeszcze jedna tura przysięgam, mogę im wypowiedzieć wojnę? Ale oni tych terenów tutaj nie okupują. Ja niby jakoś swoje państwo jeszcze tutaj mam. Gdybym... Handel, wypowiedz wojnę, jakby im każdy wojnę miał teraz wypowiedzieć. Może jakoś idzie taką Polskę odbudować, ale co z tego, jeżeli później i tak znowu będę e, re, jako rodzaj rządów rebelia i w pewnym momencie znowu zniknę na rzecz jakiegoś innego państwa. Nie no, tej Polski tutaj chyba już nie idzie odzyskać. Nie, jest jeden, mam jeden pomysł. Mam jeden naprawdę mądry pomysł, gdzie mogę jako taka Polska przetrwać. Yy, no dobra. W ogóle ustawiam sobie tutaj wszystko normalnie. Daję wszystko w utrzymanie wojska, ale nie no, daję wszystko w wypływy z podatków i resztę w utrzymanie wojska. To co teraz robię, to chwila, sprawdzę ile tur ja mogę przeżyć jako po prostu zwykła, zwykłe państwo najpierw, żeby móc to jakkolwiek obliczyć. Okej, w czternastej turze upadam teraz. Tym razem Księstwo Śląskie powstało, ciekawe. Najpierw był Kraków, potem Zakon Krzyżacki, teraz Księstwo Śląskie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, teraz była dwunasta tura. To tym razem Burgundowie jacyś. Ciekawe. No dobra, to tak mniej więcej dwunasta, czternasta tura. To mam pewien pomysł. Ustawię sobie tutaj tryb gry standardowy. Mogę sobie nawet ustawić podatki na maksa i resztę na zero. Chociaż nie, na razie jeszcze nie. Na razie jeszcze sobie to normalnie ustawię. Co ja klikam? Wpływy z podatków chcę na maksa. Utrzymanie wojska, no dobra. Przeno- przenoszę sobie wojsko na Suwałki. Okej, szósta tura.
Jeszcze raz. Okej, jedenasta tura i wypowiadam wojnę Litwie i wbijam na ich tereny. Okej, póki i sobie też wyrekrutuję tutaj trochę wojska. Mogłem to lepiej trochę rozegrać, ale pomysł nie jest głupi. Jeszcze istnieje jako Polska, no dobra. To coś jeszcze w Białymstoku tam dorekrutu- dorekrutuję. Aha, czyli ja tracę wszystkie tereny, czyli ja tutaj nie mam jak walczyć. Nie, jeszcze jedna tura przysięgam, ale ja tu mam swoje wojsko. To jest jeszcze jedna opcja dla mnie, którą mógłbym sprawdzić. Więc ustawiam to wszystko w sposób normalny. Nie, mam jeszcze dwa pomysły. Dwa pomysły jeszcze mam w głowie. Może nawet trzy. Dobra, i całe swoje wojsko przenoszę do Gdańska. Buduję też w Gdańsku port. Cel jest taki, chyba już się każdy domyślił, że po prostu wysłać całe swoje wojsko na morze. Okej, dziesiąta tura. Okej. Ja mog- mogę dalej dawać rozkazy. Mo- mogłem dalej dawać rozkazy. Jeszcze jedna tura, przysięgam. Mogę dawać rozkazy swoim, swojemu wojsku, ale ono nie może się przenosić. Mogę im wypowiedzieć wojnę, mogę ich potencjalnie zaatakować, ale ten atak jakoś nie idzie. Na pewno idzie coś wymyślić, żeby tu móc jakkolwiek zaatakować. Mam jeszcze jeden, mam jeszcze kolejny pomysł. Okej, mój kolejny pomysł jest taki, aby... Yy, z kim tu mam najlepsze relacje? Z Ukrainą, no dobra. Więc z Ukrainą muszę poprawiać relacje. A to jest mega trudne do zrobienia, to co ja chcę zrobić. Utrzymanie wojska, no i wpływy z podatków. Daję całe swoje wojsko na granicy z Ukrainą. I zaczynam tutaj na granicy z nimi rekrutować wojsko. Mam z nimi całkiem dobre relacje już. Poproś o dostęp wojskowy. Nie chcą mi go dać. Może... Pff, nie wiem, czy to już nie jest za późno. Chyba jest. Dobra, mam jeszcze jedną opcję, jakby wymu- jak mogę wymusić ten dostęp wojskowy, nie grzebiąc w ustawieniach scenariusza. Dobra, z kim teraz mam najlepsze relacje? Znowu z Ukrainą, no dobra. Będę z nimi poprawił relacje. Całe wojsko idzie do Chełmu. Rekrutuję tutaj wojsko i to jest moment, w którym Ukraina wypowiada... Nie, może jeszcze to nie jest ten moment. Dziesiąta tura to będzie ten moment, kiedy Ukraina... Nie, kiedy Rosja wypowiada wojnę Ukrainie. Mija jedna tura, ja wypowiadam wojnę Ukrainie. Nie, w sensie Rosji. Teraz proszę o dostęp wojskowy. Oni mi go dają i uciekam na teren Ukrainy. Jeszcze jedna tura i czy teraz mogę przenosić swoje wojsko? No nie, no znowu to samo. A jestem ciekaw, czy moje wojsko może postawić jakiś opór. Prędzej czy później Rosja, czy ktokolwiek, może być nawet Białoruś. Niech ktoś wbije na teren Ukrainy i chce zobaczyć, czy moje wojsko jest w stanie się w takim momencie obronić. Tym razem jacyś goci tutaj są. Ciekawe. Nie, moje wojsko nawet się nie może obronić. No dobra. Yy, więc Jeszcze jeden pomysł mam, ale to trzeba bardzo dobrze wymierzyć moment. Mam jeszcze taki jeden pomysł, żeby w momencie, w którym powstanie już jakieś inne państwo na moich terenach, zaatakować, za, zaatakować morzem czy coś, jakieś inne państwo. Po prostu, żeby pomiędzy tymi turami był rozkaz desantu. I w sumie mam pewien pomysł, jak mogę to zrobić. Robię to wszystko w sposób... No, ustawiam to ustawienia w sposób standardowy i no wszystko tutaj też ustawiam tak samo jak wcześniej. Okej, całe moje wojsko idzie do Gdańska. Dobra, wypływamy na morze. Teraz wypowiadam wojnę Łotwie. Wypowiedz wojnę, niech atakuje trochę wojska. Nie udało się, trzeba więcej wojska. Yy, niech oni idą na Rygę szybko do portu i teraz powstało państwo. Kurde, jakbym teraz zaatakował. To trzeba dobrze wymierzyć moment i tak, żeby ten atak się jeszcze udał. Jeszcze mogę tak chwilkę popróbować. Jak nie, to mam jeszcze jeden taki sam pomysł, ale żeby zaatakować przez czyjeś tereny na inne. Że na przykład zaatakować przez tereny Ukrainy Białoruś. W momencie, w którym powstanie tutaj rebelia. Może wtedy coś by się z tą armią stało, coś by się tam w tym glitchu naprawiło i to wojsko mogłoby normalnie, normalnie chodzić, normalnie ruszać. Bo jakby mogło, to by było naprawdę git. Okej, tym razem się desantuję na Rygę. Dobra, niech to wojsko z Rygi się wróci. Desantuję się teraz obok Rygi. Niech to wojsko się wróci. Zaatakuje teraz jeszcze obok Rygi. Biskupstwo Kurlandzkie powstało tylko dlatego, że miałem jakąś inną prowincję. Z tych wszystkich prowincji, co tutaj mogło coś powstać, powstało biskupstwo kurlandzkie na tej prowincji, to zostało automatycznie zabrane Łotwie. A ja swoim wojskiem ruszać nie mogę. Jakbym rozwiązał trochę wojska? Jakbym chciał... Ja tu mam wojsko na terenach biskupstwa kurlandzkiego, jeśli im wypowiem wojnę... Chwila, mam jeszcze jeden pomysł. Ale naprawdę wątpię, że on się uda. Ale może warto spróbować. Chociaż nie, no mam jeszcze znowu parę pomysłów. Dobra, niech to teraz wojsko po prostu chodzi. Niech one po prostu idzie przez całą Polskę dumnie. Kurde, ej, czy ja mogę zaatakować? Jeszcze, jeszcze jedna tura? Nie, nie mogę. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Właśnie mam taki plan, żeby jeszcze w taki sposób zaatakować tereny mojego państwa i cudzego państwa. Żeby sprawdzić, czy to może zadziałać. No to sprawdzę, bo czemu by nie? A zapomniałem poprawiać relacji z Ukrainą, no ale dobra. Nie wiem, niech oni wypowiedzą wojnę Jordanii i ja też wypowiem wojnę Jordanii. Niech oni jeszcze wypowiedzą wojnę Laosowi i ja też wypowiem wojnę Laosowi. Niech oni jeszcze komu mogą wypowiedzieć wojnę. Tak, żeby im nie zaszkodzili. Tu jest jakaś wysepka. Zależy mi na dobrych relacji z nimi. Okej, poproszę o dostęp wojskowy. Zgodzili się. Jeszcze trochę wojska. Nie, dobra, już. Dużo teraz ryzykuję. No dobra. I niech troszeczkę wojska pójdzie tutaj na tereny mojego państwa. Okej, to nie wyszło zbytnio.
No mogłem się domyślić, że to wojsko się po prostu samo z siebie zatrzyma. A jakbym wziął z nimi pokój, to nagle mi wojsko znika po prostu. Ja nie mam gdzie rekrutować wojska. No dobra. I, ale mam tutaj niby jeszcze jakąś populację, więc potencjalnie mógłby, mogłoby mnie jakieś państwo wyzwolić. No ale to bym musiał tutaj siedzieć już z paręnaście dobrych godzin. Dlatego mi się nie chce, więc sprawdzę mój ostatni pomysł. Oczywiście chyba na samym starcie znowu, tak samo jak wcześniej mam najlepsze relacje z Ukrainą. To będę z nimi poprawiał tutaj relacje. Niech oni wypowiedzą wojnę Malezji, ja też wypowiem wojnę zaraz Malezji. Nie wiem, niech oni parę wojen już komuś wypowiedzą. Takich dalekich, żeby przypadkiem nie upadli. Komu jeszcze mogą? Nie wiem, coś takiego, w co będę mógł po prostu łatwo kliknąć później, żeby im też wypowiedzieć wojnę. Okej, wszystko przyjęli. Muszę ogarnąć sytuację w swoim państwie teraz. Wysyłam wszystko do hełmu. A, jeszcze to. Dobra, już nawet to ustawiłem na odwrót utrzymanie wojska i wpływy z podatków, ale mniejsza w to. I teraz ja wypowiadam wojnę każdemu państwu, z którym ma wojnę też Ukraina, żeby z nimi troszeczkę tu relację poprawić. A oni mają wojnę tylko z Malezją. To się, to nie zgodzą się teraz na dostęp wojskowy. Nie no, zgodzili się. Ja jeszcze rekrutuję wojsko. Tyle mi starczy. No dobra. Się o tak o ustawię. I wypowiadam wojnę Białorusi. Trochę tutaj ją zaatakuję. Nie wiem, czy to tak mogło wyjść. W sensie, może lepiej by było, gdyby... Chwila, mogę chyba wczytać jeszcze save'a. Albo nie, chwila, jeszcze... Bo tutaj ta prowincja graniczy z tą moją, więc nie wiem, czy to tak na pewno mogło wyjść. Ale moje wojsko i tak się zatrzymuje, więc to nic nie daje. Ja tutaj mogę dalej mieć wojnę z tą Białorusią, a to im nic nie da. A mi cała wojna też w ogóle znika. No a teraz ich nie mogę zaatakować. No cóż, więc... Próbowałem.